Dobra, zacznij grę. No dobra, teraz mamy hodowlę zwierząt. Zwykły sklep z zwierzętami znajduje się we wsi. Podróżujemy go tutaj w pobliżu. Tu sklep z... Kupujemy 5 świń. 5 świnek kupujemy. 5 świnek. Kup. No dobra. Może kupimy też, kurde. Nie mogę. Okej. Okej, dobra. Odłączymy siewnik. Mapa jest taka tam delikatnie mała, ale... No dobra. Słomy, no widzę właśnie. Zapasy wody, zapasy pokarmu, zapasy bel. Zabierz cysternę z wodą pod garaż. Spodziewałem się, że rzucam już sobie okiem, żeby to zmodernizować. Oj. Tak z tyłu. Dobra, sprawdzimy. Okej. Tym razem po prostu nie pokazuje ile. Nie pokazało po prawej stronie, ile mieści się w zbiorniku. Ale mamy nakarmić świnię wodą. Znaczy nakarmić, dolać im wody. Chociaż to błoto wygląda jak woda.
Zaczep przyczepy na kukurydzę. No dobra. Poradniczek trochę delikatnie zrobiony pod osoby, które naprawdę pierwszy raz grają w tą grę. Nawet nie sprawdzałem, jakie oceny ma ta gra. Kuźwa. Mogli chociaż powiedzieć, że podjedź dokładnie. Bardziej wygląda to na gnój niż na kukurydzę. Nie podoba mi się to, jak wygląda trochę to wszystko. Troszkę się jakby odechciewa. Chcieć grać. Sądzę, że po prostu... W którą stronę to leci? Gdzie to leci? No dobra. Odczep się. Okej.
Na pełni? O kuźwa. Czy to nie jest jakaś pomyłka? A gdzie te bele? Jak to wygląda? Nie wiem, ta gra jednak jest pomyłką. Kolejną pomyłką kolejnych twórców. Wydaje mi się, że pomyliłem zaparku traktora i wsiadę do kombajna. Okej. No tak, no. Powiedzmy, że nic nie będę robił, tylko po prostu z niego wyjdę. No to jeszcze zobaczymy, jak kombajn śmiga. No tak, header przypić. Tak, z przodu. Mhm. Odgłosy też są jakieś takie, kurde, trochę dziwne. No nie, żeby coś tam, ale no nie za bardzo mi się to podoba, jak to... Takie dziwne wrażenie, że no kuźwa nie. Gdzie są ślady na... Nie powinienem narzekać, bo ta gra jest stara. No ale to poważnie, czemu miałbym nie narzekać? Ej, z taką prędkością mogę jechać? No nie jest to zbyt normalne. Jednak z tych wszystkich gier to jednego wybrałbym... No może nie będę się na razie udzielał, bo jeszcze mam dwie gry do zobaczenia.
Ale mechanika jest taka, nie wiem, ciężko mi to określić. Drętwa trochę. Czemu nie zbiera pojedynczych rzeczy, które gdzieś tam sobie są? Czy jest zniszczenie pola? Jeśli bym przyjechał niezwłączoną sprzętem, czemu to ominęło? Czy zbierzesz te kilka ziarenek? Zebrał. Mhm. What the fuck? No ale co mam kosić, jak nie da się kosić? Nie da się kosić, halo. Nie mogę skosić tych kawałków, tych pozostałości. Wow, udało się. Doskonale, dobra. Mhm. Okej. Mhm. Aha, tam miałem wysypać. Dobra, przejechałem przez... No, kurwa ładnie. Nie, no nie wierzę w to, no poważnie nie wierzę w to. Rozładuj? Jak to rozładowałem?
Nie będę się dobrze bawił. Nie będę się dobrze bawił, bo Professional Farmer 2017. Sorry, nie będę się dobrze bawił i ja wychodzę z gry i odinstalowuję tą grę po prostu. Bo to nie, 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 nie. To nawet nie stało koło farminga, nie leżało koło farminga. Nie jest to farmingowy. Tylko taka delikatna pomyłka twórców. Coś chcieli zrobić, zrobili na szybko. Posiedzieliby jeszcze 2 lata, 3 lata. Zaczęliby się uczyć od innych tytułów. Może by się coś nauczyli konkretnego. Mogę dać plusy, mogę dać minusy, ale dla mnie no niestety nie. No niestety nie. My Bar Farm, Professional Farmer nie jest symulator. Dobra, to my się widzimy na kolejnym odcinku.